Siema, siema, witam na kanale Marek i Mój Modelarski Świat. Z racji tego, że jestem trochę chory, nic nie robiłem przy modelu, więc postanowiłem zrobić inboxa. Z racji tego, że lubię takie trochę niestandardowe modele. No, przedstawiam Heinkel He-162 A-2 Salamander. Fajny taki model, niestandardowy, odrzutowy. Fajne malowanie. Numer zestawu 61097. Tak wygląda pudełko. Zaraz otworzymy. Oczywiście mamy dodatki do niego i sobie poglądamy, jak to wygląda. Więc tak, dokupiłem dodatki, pasy, tablica, przełączniki. Z drugiej strony są jeszcze do różne blaszki do środka, do silnika. O, nie wiem, czy dobrze widać. Tak to wszystko wygląda. Przewody do silnika i model naprawdę fajny. Bardzo fajna szczegółowość. Można zrobić i otwartego, i zamkniętego. Jest jedna część. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda. To jest druga część. Tu możemy zrobić właśnie z otwartym silnikiem, zamkniętym. To są części silnika. Naprawdę fajna szczegółowość. Nawet jest postać pilota. Oczywiście nie wiem, czego użyję, w każdym razie tak wygląda. Są skrzydła, jest kadłub. Naprawdę bardzo fajny model. O. Tak wygląda od środka, tutaj kadłub. Instrukcję sobie zostawimy na bok.
Tutaj mamy instrukcję do blaszek. Sporo tego jest, więc tutaj mamy do wycięcia. Tu mamy kokpit. Nawet przewody na koła są. Fotel. Naprawdę, naprawdę fajny model. A z dodatkowymi blaszkami to jeszcze lepiej będzie wyglądał. O, to jest instrukcja blaszek, dawania, czyli elementów fototrawionych. Są miejsca jak to, że trzeba usunąć. Tutaj mamy silnik. Instrukcja pokazuje, gdzie co dajemy. I tak to wygląda instrukcja, jeżeli chodzi o blaszki. Dodatkowo dokupiłem maski z Monteksu, a w zestawie jest obciążenie, żeby... O, i bardzo fajna, nie wiem czy widać, bardzo fajne oszklenie jest, naprawdę, naprawdę na super czyściutkie, naprawdę piękne. Oraz kalkomania. Kalkomania do kilku pewnie wersji, ale zaraz oraz jeszcze zabezpieczenia. Zaraz przejdziemy do instrukcji. Instrukcja jest, mamy tutaj opis w języku angielskim, opis w języku japońskim, a instrukcja wygląda tak do tego modelu.
Jest otwierana na boki, jest tutaj wózek, możemy z wyciągniętym silnikiem zrobić, możemy z włożonym. O, otworzymy to, zobaczymy, tutaj jest ten wózek pod silnik, plan do złożenia w kokpicie, podstawowe procesy, w jakiej kolejności robimy. Kolory naprawdę widać, że to świetny model. Tutaj jest instrukcja silnika. Możemy zrobić zamknięty, możemy otwarty, możemy również zrobić silnik zamknięty, a dodać silnikiem na zewnątrz. I tak to wygląda. Różne wersje co mamy. Raz, dwie wersje, tak? Widzę trzy wersje malowania, więc tutaj jest pierwsza wersja, tutaj jest druga wersja i tutaj jest trzecia wersja. A nie, przepraszam, jest jeszcze czwarta wersja. Cztery wersje malowania. Heinkel He-162 A2 Salamander. I tak to wygląda. Jeżeli podobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę. Jeżeli podoba Ci się kanał, zasubskrybuj. A jeżeli masz jakieś pytania, uwagi, to daj komentarz. Pozdrawiam Cię serdecznie. Hej, hej.